Nie dobra, nie to, nie nagrywaj tego. Zwierzęta, które będą pytać taty.
Domowy klub Pluszaka.
Dziś będziemy grać Simon mówi.
Będziemy się bawić. Simon mówi, wstań przez 10 sekund na jednej nodze.
I 8. Nie dobra, nie to, nie nagrywaj tego, proszę, źle, nie.
Dobrze. A wiesz, Maria, co ty robiłaś?
Nie.
To się nazywa improwizacja, czyli tworzenie czegoś w trakcie wykonywania tego. Po prostu prezentujesz już i to wymyślasz w tym samym momencie, że nie przygotowujesz pierw. Na przykład freestyle, tata zafreestyluje. Tata rap od dziecka zna i dlatego teraz rymami strzela. Zawsze chciałem być raperem, a zostałem tylko pilotem wycieczek. I mam od tego wiele granatów zawleczek, albo zawleczek od piwa, którego już nie piję, dlatego długo żyję i się z tym nie kryję. A Ewcia się śmieje, gra mi na pianinku, Marysia tutaj ma bardzo fajną minkę. To jest właśnie improwizacja. A Ewa improwizuje graniem, bo też nie przygotowuje się tego.
Dobra.
Następna.
Żołnierz maszeruje, żołnierz maszeruje.
Czekaj, jeszcze raz.
Od początku, bo masz. Żołnierz maszeruje, maszeruje żołnierz, spotyka żołnierza i pyta się go, czemu siedzi tam przy sianie, a żołnierz odpowiada mu, a więc niedługo ma być burza, więc kryje się tu. A drugi żołnierz odpowiedział mu, że burza jest niedługo, to prawda, ale on się chowa przed nią do takiej dużej szopy z zwierzętami i owcami.
To tak, witamy. Cześć.
Cześć! Dziś mamy pytania.
Pytania do taty. No i co? I takie tematy, poważne tematy. I kto ma do mnie jakieś pytania?
Ja. Dziś zwierzątka mają ze mną pytania do taty.
To?
Pytania do taty się nazywa i no będą różne zwierzęta, które będą pytać taty i przyjdzie jeszcze małpa.
No jest.
U, a.
No i jakie pytania? Dzień dobry, to może ja nie będę odpowiadał, tylko małpa powie.
<laughs>
Ja odpowiem. No małpa za mnie będzie mówić. Będę mówić do niego. No.
No to pierwsze pytanie to będzie tak. Co dziś było na obiad?
Na obiad było jedzenie.
Ale jakie?
Nie pamiętam.
Na pewno.
Chyba tylko banany.
Nie.
Małpa lubi banany.
Nie, nie były banany.
Kurczak?
Tak i...
Uuu, wygrałem! Co wygrałem? Co wygrałem? Latający żółw. Wygrałem latający żółwia. Yeah! A gdzie Marysia? Chodź tu, chodź. Chodź, teraz ty zadaj pytanie.
Teraz gąśka zadaje pytanie. Nie, teraz piesek zada pytanie.
Chodź tutaj, chodź. Słucham cię, piesku.
Czy bawiłeś się dzisiaj jakąś zabawką dla dorosłych?
Bawiłem się.
Ale jaką zabawką dla dorosłych?
Komputerem.
Brawo.
Dobra, no w sumie
Yeah! Chodź do nas.
Nie.
Chodź się pokaż.
Dobra, następne pytanie.
Bo tęsknią za tobą koleżanki.
Gąska.
Słucham.
Uwaga. Czym dziś się teraz bawimy?
To jest domowy klub Pluszaka. Jest z tego wielka draka. Karata Aka. Cia, co.
Brawo. Wygrałeś.
Chodź do nas, chodź, Marysia.
Teraz żółw mówi.
widać
Żółw ma pytanie do ciebie, Mał.
Słucham.
Żółw ma takie pytanie. Jak nasz dom się nazywa? Ta ulica.
Dom to jest ulica, która pochodzi od dynastii królów z Litwy. Królów Jagiellonów. Ale najgorsze jest to, że dwa bloki obok, w sumie jeden budynek obok, jest malunek króla z innej dynastii, bo jest malunek króla Piasta, Kazimierza Wielkiego. A my jesteśmy ulica Jagiellońska, a nie Piastowska. Tak, bo Kazimierz Wielki był z dynastii Piastów, a ulica jest Jagiellońska.
szalone pomysły. Okej.
Dobrze, brawo.
Jak myślisz, co robiliśmy u dziadka i babci w ten weekend?
O.
Na pewno byłyście niegrzeczne.
Dobra, masz rację.
A chodź się pokaż tutaj.
No chociaż trochę nie grzecznie.
Pokaż.
Nie ma mowy!
Chodź, pokaż się, chodź. Na pewno widzowie za tobą...
No pokaż fryzurę! Ej, pokaż fryzurę.
Widzowie tęsknią.
Pokaż nam fryzurki. No co ty?
Chodź, widzowie tęsknią.
Nie. Tu takie fryzurki mama nam zrobiła. No ładnie.
Ta, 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 monkey dance.
Rzucam kapciami.
They say, oh my God.
A tu jakiś jaj.
To chodź, pokaż. O, zrób jakiś taniec monkey.
Freestyle.
No zrób.
Fistejko. Fistejko.
Nie, to tak.
No to chodź, pokaż go.
Ej, Maria, jesteś fistaszkiem, czyli tym orzeszkiem.
Weź jego nogi, o, weź nogi, a ja będę ręce i tańczymy.
Tata, tata, znasz taki...
They say, oh my God, I see you again.
Tata, znasz taki orzeszek fisteczek?
No.
To Maria jest fistaszkiem.
To, ale mama je orzechy fistaszki.
O!
W Afryce, w Gambii.
Tata, Maria ma podobny kolor do fistaszków.
<laughs>
Masz głowę.
A powiedz, skąd ta małpa?
Tatuś kupił Marysi we Francji.
A gdzie? Nie.
<laughs> W Niemczech.
W Niemczech.
Po prostu robiłam sobie żarty.
No. To co, kończymy?
Tak.
Ale Maria się musi pokazać.
Goodbye.
Bo obiecałaś, że będziesz.
Ej, na dół Maria robi.
Chodź, Maria.
Dobra.
I zadaj mi pytanie tutaj jakieś.
Nie wiem. Czy kupisz mi kiedyś Pushima?
Puszym, muszym, czy nie kuszym? Nie wiem. Nie wiem, co to pushim jest.
Ale to taka mała przytulanka, ale dużo drogo kosztuje.
Ej, a pokazać wam mój tatuaż?
Ale kupisz mi kiedyś?
A ile to jest drogo?
Mam tatuaż Pusheen.
No sobie tam jakieś 600 i tak.
Tutaj. Tatuaż Pusheen.
<laughs> 6-0.
Ej, Maria, pokaż swój tatuaż Pusheen. A jaki to
O,
Powiedz widzom, że zrobimy zbiórkę na pushim.
Pusheen.
Żeby dawali każdy złotówkę i...
Pusheen, zbiórka do Pusheen. Pusheen.
Tak?
Ej, pokazać wam mój taniec?
dawajcie pieniążki.
Tu, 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 tu.
Oj!
Cześć!
Cześć.
Dziś będziemy grać Simon Mówi.
Będziemy się bawić. Simon mówi.
<laughs> Jak?
Ja będę Simonem, Ewa będzie playerem.
I chodzi o to w tej zabawie, że Maria na przykład mówi, Simon mówi skacz, to ja muszę skakać, ale jeśli powie mówi skacz albo powie skacz, to nie mogę wtedy skoczyć.
Zawsze musi być na początku Simon mówi.
Simon mówi. Simon musi być.
Dobra.
Zaczynamy.
Masz 8 rund. Jeśli uda ci się je zrobić, to gratuluję ci, ok? Pierwsza runda. Albo 10, bo to szybkie będzie.
Dobra.
Simon mówi skacz. Obróć się. Simon mówi skacz i... O! <laughs> Straciłaś jedno serce. Masz teraz tylko 2 serca. Uważaj. Masz 10 rund, a 2 serca. Simon mówi skacz i obróć się. Simon mówi zrób szpagat. W powietrzu.
Nie. A dobra.
Przeskakanie. W powietrzu! A. Dobrze. Simon mówi skacz jak kangur. Zrób gwiazdę. <laughs> Dobrze. Ile my zrobiliśmy rund?
Już tak.
6. Dobra. To jeszcze nam ci zostały 4 rundy.
4.
Simon mówi, zrób taki piruet w skoku.
Taki?
Zrób salto.
Simon mówi, zrób salto. Żartuję. Nie, dobra, tego nie zaliczam. Dobra, masz tylko jeszcze...
Zaliczamy.
Nie, bo to nie było...
Zaliczamy. Ja jestem sędzią.
Dobra, trzy.
Ale nie, no bo o tak jest salto, dobra?
No, takie jakie umiem zrobiła.
Dobra, jeszcze trzy razy. Dobra, Simon... Simon, 6 palcyków. Mój 6 palcyków. Mój 6 palcyków. Powiedziałam Simonowi.
Ale tak nie wolno robić, że tak szybko. Bo to jest okłamywanie
Ale Simon może to chce.
Ale Mario, bo tak nie wolno.
Nie. Dobra, no to Simon mówi: stań przez 10 sekund na jednej nodze. 1, bez skakania. 2, 3, 4.
Już jest 10. Minęło. Sędzia, dzięki.
Dobra. Masz jeszcze dwie rundy.
No wygrała. Gratulacje.
Nie, jeszcze dwie rundy, tata.
Nie, już koniec.
Nie, jeszcze więcej rund. Simon mówi, jest fajne.
Nikt nie liczy.
Dwie rundy tylko.
Dwie rundy.
Dobra, Simon mówi: zrób piruet. Co?
No co?
Simon mu zrób piruet. Powiedziałam Simon mu.
Maria, nie, tak nie można.
Nie, tak nie można. To jest nie fair.
Dobra, zaliczyłam to, okej, masz jeszcze jedno.
Dobra, koniec, bo za długo.
Nie, miały być dwa jeszcze.
Ostatnia. Simon mówi, zrób długi piruet.
Brawo!
Dobra, udało ci się, Ewa. A skoro tak ci się udało, to wiesz, dostaniesz gofra. <laughs> Z nutellą.
Dobrze, z nutellą.
Z nutellą. Dajcie nam 100 000 lajków i żeby tata mi kupił Pushima.
Tak, i dzwoneczki.
Pamiętaj,
100 tysięcy lajków, żeby tata kupił mi na Pushimy.
Pushima.
Pa, widzowie. <laughs>